Posłuchajcie, mam receptę na szczęście. Mam receptę na szczęście. Notujcie, tydzień ma siedem dni. Recepta wskaże wam, jak z tych siedmiu wygospodarować cztery dni absolutnego szczęścia. Warunki są dwa. Trzeba przejść na dietę. Nie śniadanie półsuszonej śliwki, łyżeczka jogurtu, ogonek z jabłka. Drugie śniadanie obierki z mojego ogórka, łodyżka rzeżuchy i krótkie marzenie o salcesonie. <laughs> Obiad, gotowana łapka kurza do polizania, listek szczawiu potarty jajkiem, kolacja, przez minutę patrzymy na zdjęcie chudej szynki. Drugi warunek. Dietę zawsze zaczynamy od poniedziałku, to kluczowe. No bo z taką, z dietą w ogóle wytrzymujemy najwyżej do środy wieczorem, prawda? Wtedy desperacko robimy sobie kanapkę, tabliczka czekolady z masłem i kiełbasą wiejską. Czyli trzeba zacząć od początku, z tym, że od poniedziałku. Od czwartku do niedzieli włącznie folgujemy sobie na całego, jemy co nam ślina na język przyniesie, pijemy alkohol i w ogóle dokazujemy. Bo przecież od poniedziałku zaczynamy dietę. Co sobie będziemy żałować, nie? Od poniedziałku nadrobimy. Czyli czwartek, piątek, sobota, niedziela. No żyjemy nie przejmując się dietą, którą zaczynamy dopiero od poniedziałku, powtarzam. I to są te cztery najszczęśliwsze dni tygodnia. Słuchajcie, bo niczym się nie przejmujecie. Bo wiemy, że od poniedziałku to się zmieni, jak wtedy damy czadu z dietą do środy. Dobra, ktoś powie, e, można być cały czas szczęśliwym, nie przechodząc na dietę. No ale to jest dla mięczaków. To jest szukanie szczęścia na skróty. A czy o to nam chodzi? No nie, no nie.